Cześć! Przedstawimy sobie teraz w postaci algebraicznej liczbę zespoloną, którą mamy podaną w postaci wykładniczej. I musimy ją sobie przeliczyć najpierw na postać trygonometryczną, a potem na algebraiczną. I jak widzicie, mamy tutaj minus przed kątem, tym, który mamy w potędze, więc korzystamy sobie z tego wzoru, który mamy tutaj na środku prawie w naszej żółtej ramce na dole. I przepisujemy, czyli mamy tak 3, to jest nasz moduł z, i teraz w nawiasie piszemy cosinus phi. Phi to będzie pi szóstych i odjąć i sinus pi szóstych. Gdybyśmy mieli tutaj plus, czyli ten kąt byłby dodatni, no to wtedy byłoby tutaj plus w tym nawiasie. A tak mamy minus. I teraz do postaci algebraicznej, no to musimy sobie przeliczyć, podać wartości kosinusa i sinusa. Czyli mamy tak 3 i cosinus pi szóstych to będzie pierwiastek z 3 przez 2 i odjąć i 3 to już wymnażam sobie tak przez tę trójkę, która była modułem z, i razy sinus pi szóstych, czyli razy 1 druga. Czyli to się równa 3 pierwiastki z 3 przez 2 minus i razy 3 drugie. I to jest postać algebraiczna.